Boże, w Tobie jest moja nadzieja, Ty jesteś moją ucieczką. Strzeż mnie, proszę, gdy burze nadchodzą, nie pozwól, bym się zagubił w ciemności. Wiatr może szarpać, fale mogą uderzać, ale Ty jesteś mocniejszy od każdego sztormu. Powierzam Ci swoje lęki, wszystkie moje wątpliwości, bo tylko Ty znasz drogę przez tę burzę. W Tobie jest moja nadzieja, Ty jesteś moją ucieczką. Strzeż mnie, strzeż mnie, Boże, strzeż mnie, strzeż mnie, proszę. Dobry wieczór, kochani. Dziś przychodzimy do Boga, który jest naszą ucieczką. Wszystko poza Nim jest kruche i nietrwałe. Dlatego składamy w Nim nasze cierpienia, lęki i niepokoje. Prośmy, by łaską prowadził nas drogą pokoju, aż do Ojczyzny wiekuistej światłości. W ciszy wieczoru Twój szept koi ból. Twoje miłosierdzie przewyższa gniew burz. Niech Twoja łaska prowadzi mój krok, aż wejdę w światłość, gdzie nie ma już nocy. Spocznij, duszo, tylko w Bogu. Od Niego płynie Twoja nadzieja. On jest opoką i twierdzą. Nie zachwieje się. W Nim jest pokój i światło na noc. Moi drodzy, zapraszam do wspólnej modlitwy. Uczyńmy znak krzyża. Panie Boże, w Tobie pokładam całą moją nadzieję. W Tobie moja ucieczka. W Twoje ręce składam każdy ból, każde wspomnienie i lęk. Broń mojej duszy pośród niebezpieczeństw tego kruchego życia.
Przez łaskę prowadź mnie drogą pokoju, aż do Ojczyzny wiekuistej światłości. Daj mi serce ciche, ufne i posłuszne. Niech Twoje imię będzie moją pieśnią w nocy i moim światłem o poranku. Amen. Jezu, Tobie oddaję to, czego nie rozumiem. Jezu, Tobie powierzam tych, których kocham. Jezu, Tobie przekazuję moje jutro. Jezu, w Tobie spoczywam. Amen. Gdy milkną ulice i serce drży lekko, Ty stoisz u progu jak światło dalekie. Zgasł dzień, lecz nie gaśnie Twoja obecność. W Twojej dłoni noc staje się łagodna jak chleb. Niech Pan, który jest światłością bez zmierzchu, rozproszy mroki Twoich myśli. Niech strzeże Twojego oddechu, Twojego snu i Twojej rodziny. Niech pokój Chrystusa zamieszka w Twoim sercu, a Duch Święty niech prowadzi Cię drogą nadziei. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, dziękujemy, że byliście z nami. Zostańcie jeszcze chwilę w ciszy. Niech refren pieśni zabrzmi jak modlitwa serca. W Tobie, Panie, nadzieja. Jeśli potrzebujesz, napisz w komentarzu imię osoby lub intencję. Będziemy się modlić. Poza Bogiem wszystko jest nietrwałe. Panie, w Tobie nasza nadzieja. Posłuchajcie, moi drodzy, piosenki, którą przygotowałem dla Was. Do usłyszenia jutro.
Panie, w Tobie jest światło. Panie, w Tobie jest droga. W mroku prowadzisz nas. Panie, w Tobie nasza nadzieja, w Tobie życie, w Tobie sens.
W Tobie nasza nadzieja. Cisza mówi Twoim głosem, serce szuka Twojej twarzy. Panie, jesteś blisko. Panie, w Tobie nasza nadzieja, w Tobie życie, w Tobie sens. Panie, w Tobie nasza nadzieja. Gdy słabniemy, Ty nas podnosisz. Gdy milczymy, Ty mówisz w nas. Panie, w Tobie pokój trwa. Panie, w Tobie nasza nadzieja, w Tobie życie, w Tobie sens. Panie, w Tobie nasza nadzieja.